Grupa P G E to lider na rynku energii i ciepła. Prawie połowę energii elektrycznej płynącej z gniazdek polskich domów i przedsiębiorstw wyprodukowały elektrownie grupy. To ogromna odpowiedzialność nie tylko wobec naszych klientów, ale także wobec czterdziestu dwóch tysięcy osób, którym stwarzamy stabilne i bezpieczne miejsca pracy. Dlatego nasze standardy H R też są na najwyższym poziomie. Co to znaczy? Jak bardzo ważne jest dla nas dbanie o pracowników oraz o ich rozwój. Dobrze wiemy, że firma to pracownicy. To oni są naszym najcenniejszym kapitałem. To nie są tylko słowa. Wprowadziliśmy w firmie wysokie standardy, które gwarantują dogodne i komfortowe warunki pracy, wspierają rozwój pracowników i pomagają im realizować cele biznesowe w ponad dwustu lokalizacjach w całej Polsce. Mamy standardy zatrudnienia i adaptacji na najwyższym poziomie. Angażujemy się aktywnie w realizację programów stażowych. Stwarzamy przestrzeń i warunki dla mobilności naszych pracowników. Inwestujemy w ich rozwój. Zatrudniamy na umowę o pracę i zachowujemy najwyższe standardy B H P. Już od pierwszego dnia dbamy o komfort pracowników i ich poczucie przynależności do grupy, co gwarantuje program adaptacyjny. Dzięki temu każdy pracownik zna misję, wizję, strategię, normy i wartości, które wyznajemy w grupie P G E. Rozwijamy kompetencje pracowników dzięki profilowanym centralnym programom szkoleniowo-rozwojowym. Współpracujemy z Ministerstwem Energii i szkołami zawodowymi. Prowadzimy własne prestiżowe programy stażowe. Dzięki temu Grupa P G E to jeden z najlepszych i największych pracodawców w Polsce. Zatrudniamy ponad czterdzieści tysięcy osób i zajmujemy wysokie miejsca w prestiżowych rankingach. Zależy nam na tym, by nasi pracownicy mogli się rozwijać i doskonalić. Umożliwiamy udział w projektach wewnątrz grupy P G E. To dobre dla pracowników, ale także dla nas. Efektywnie zarządzamy transferem wiedzy i kompetencji. Inwestujemy w rozwój także dzięki szkoleniom specjalistycznym, wewnętrznym studiom podyplomowym, kursom języków obcych. W zeszłym roku w naszych spółkach odbyły się aż pięćdziesiąt trzy tysiące dni szkoleniowych. Zobacz więcej na g k p g e kropka p l w zakładce Standardy H R i przekonaj się sam.